Lider PKO BP Ekstraklasy Jagiellonia Białystok w 22. kolejce podejmuje przedostatni zespół w tabeli, czyli rozpaczliwie broniący się przed spadkiem Ruch Chorzów. Pierwsze minuty zgodnie z planem, to gospodarze ruszają do ataku. 12. minuta spotkania, Jesus Imaz strzela, ale wprost w Dante Stipica i golkiper Chorzowian z drobnymi problemami, ale jednak łapie piłkę, a Imaz może co najwyżej złapać się za głowę, bo to uderzenie mogło być lepsze. Przez kolejne minuty niewiele się jednak dzieje pod jedną czy drugą bramką. Sporo walki w środku pola i mało sytuacji podbramkowych. Adam Wlkanowa do Daniela Szczepana. Szczepan z pierwszej piłki, co za gol! Ruch Chorzów obejmuje niespodziewanie w Białymstoku prowadzenie, ależ przepiękna, cudowna, fantastyczna bramka Daniela Szczepana! Wow, ale to zrobił napastnik Ruchu Chorzów. Ósmy gol Szczepana w tym sezonie, asysta Adama Wlkanowy i do przerwy to chorzowianie prowadzą. Gospodarze mogą liczyć na wsparcie kibiców, także tych najmłodszych, ale to Ruch po przerwie kontynuuje swoją dobrą pasę. Z prawej strony Miłosz Kozak, Kozak w pole karne, Daniel Szczepan, ależ byłaby to druga fantastyczna, przepiękna bramka tego zawodnika, ale tym razem minimalnie się pomylił. Kapitalnie złożył się do tej przewrotki Daniel Szczepan, ale futbolówka mija bramkę Zlatana Alomerowicza o centymetry. No, to jest reakcja prezesa Jagiellonii Wojciecha Pertkiewicza. Ruch mógł prowadzić 2-0, ale niebiescy wciąż tylko na jednobramkowym prowadzeniu. Kozak znów z prawej strony, Filip Starzyński w pole karne i minimalnie nad poprzeczką głową uderza Szymon Szymański. Te pierwsze minuty po przerwie pod dyktando niebieskich przyjezdni stworzyli sobie kilka sytuacji podbramkowych, ale trener Janusz Niedźwiedź nie mógł doczekać się drugiego trafienia. Im bliżej końca meczu, tym zaczęła przebudzać się Jagiellonia. Lider Ekstraklasy wreszcie zaczął stwarzać sobie jakieś sytuacje podbramkowe. Strzał Christophera Hansena zbyt lekki, jednak i wprost w Dante Stipice. Golkiper Ruchu nie miał żadnych problemów. To już ostatnie fragmenty gry, 3 minuty przed końcem i wreszcie więcej pracy ma Stypica. Dobre wyjście golkipera Ruchu i zażegnał niebezpieczeństwa. 97. minuta meczu, Alomerowicz wbiega w pole karne, jest Jesus Imaz z pierwszej piłki i piękny gol, tym razem dla Jagiellonii w ostatniej akcji meczu, w 97. minucie, w 7. minucie doliczonego czasu gry Jesus Imaz ratuje Jagę. Siódmy gol Hiszpana w tym sezonie. No i piękne trafienie, tak jak mieliśmy piękne Daniela Szczepana w pierwszej połowie, taki piękne Jesusa Imaza na koniec drugiej połowy kończy się remisem. Remisem, który nie zadowala żadnej z drużyn. Ruch już po raz 12 w tym sezonie remisuje. No i wciąż jest w bardzo trudnej sytuacji. Jagiellonia zdobywa tylko punkt. Co prawda może się cieszyć z tej ostatniej akcji. Dzięki temu punktowi jest liderem PKO BP Ekstraklasy, ale tę pozycję może jeszcze w tej kolejce stracić. Jagiellonia Białystok, Ruch Chorzów 1-1. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.